Witam dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego w Grabiku na posesji mojego najlepszego przyjaciela Rysia Fijałka. Teraz odbędzie się odlot gołębi młodych pierwszego i drugiego lęgu, odległość do Bogatyni około stu kilometrów. Później chwilę zerkniemy na cudowny ogród, który uprawia nadal wdowa po Rysiu Fijałku. Teraz odlot. I dalej na wkładanie na lot z Le Havre.
Kawkę? Co pijemy? Herbatkę, kawkę.